Dzień dobry, witam wszystkich oglądających i zapraszam na relację z targu zwierząt w Michowie. Lecimy. 120 zł za sztukę taki kogut. O, jak pieje ładnie. Nioski małe, kurczaki po 7 zł. 7 dych para takie krymki dzisiaj w Michowie. A te większe to co to?
Standard
Standardy. I po ile?
Stuwa 70, 60.
I jakiś pawik się ostał.
Jest pawik, tak.
Za ile?
Za 30.
Za 3 dyszki.
Samiczka.
Za dwie stówki taki belk. A te po 300. Tu szariczki w Michowie po 2-3 dychy.
Aha. Gołoszyjki.
I po ile?
15 malutka, 20 duża.
20 duża. O, a tu jakieś nowe, co to?
A tu jest okaz i nikt nie wie, co to jest.
Co to?
Indyki.
O, proszę bardzo, widać, że hodowca.
Bo hoduję indyki, więc widzę.
A?
Ładne indory.
Indyk czerwony, szerokopierśny, 30 kg dorosły.
O, to taki mały ile kosztuje?
25 zł.
To biorę wszystkie.
O, i to mi się podoba. A tu co tu za gęsi się odzywają?
A to takie gęgawki.
O! Ile za te gęsi?
Trzy stówki para.
3 stówki.
Miały 7 młodych. Wczoraj były sprzedane w Lublinie.
Młode.
Młode.
Młode. A, to ten sam asortyment co wczoraj w Lublinie.
Wziąć?
Witam.
Gęsi.
To broilery są.
Malutkie perliczki. Jaka cena za sztukę?
18.
18. O, tu widzę prezentacja pocztowego. Jak pan ceni?
Dyszkę.
Dyszkę.
Przecena.
Przecena. Ten też drugi dyszkę?
Ten też dyszkę.
A za Budapeszta?
5 zł.
Ojoj, piąteczka. To taniej niż browar teraz.
O, już. Jeden poszedł.
I poszedł na szczęście.
I idzie i tego się...
<laughs> W Michowie to jak zwykle duża frekwencja na targu.
Nie, ale ja wieczorem.
Nie to co w Lublinie.
5 dych za sztukę takie pawiki na czarnych ogonach. A ten taki z żółtymi bokami? Też 5 dyszek. O, a te to kapucyny młode?
Tak.
I po ile?
To kolega kupił.
Kolega kupił, mi on tam dawał 30 zł.
A. Zakupione za 3 dychy. Winerki po 50 złotych.
Ściana Wschodnia.
Tak, wszystko się zgadza.
Bączek gołąb
No, tu taki siwy, łapciaty bocian za 3 dychy, a ten obok to jest, co to jest?
Pancer.
Spancer i jaka cena?
Trzy dychy.
Też 3 dychy. A to jakaś parka?
Tak, młodych.
I po ile?
Nie, bo to kolega kupił dla jakiegoś kolegi swojego.
Aha, czyli zakup. Świeże zakupy. Klatka mix tu u kolegi jak zwykle. Od czego zaczynamy?
Staropolski. 5 dyszek.
5 dych.
Para takich brodawczaków jakby. 6 dyszek para.
Czyli te półbrodawczaki.
Pół brodawczaka.
No.
Para tych górnolotów 4 dyszki.
Mhm.
No i para pocztowych też 4 dyszki.
No. Ceny przystępne. Zapraszamy do Michowa w przyszłym miesiącu.
Tutaj krakowiak 3 dyszki.
Krakowiaczek 1 za 3 dyszki.
Wiedynek też 3 dyszki. A to reszta takie po dyszku.
O, to promocja, wyprzedaż po dyszku. Brać, wybierać, nie narzekać.
Tak.
Ponagramy zboża od lokalnych dostawców. Mieszanka dla gołębi. Jaka cena? 2,60 kilo.
Człowieka da. Nie wiadomo, co się dzieje.
Dzień dobry.
Witam pana prezydenta.
Co to pana zabrakło wczoraj w Lublinie?
Kurwa, ale targ za to było, jak mnie nie było.
Zielononóżka kuropatwiana. 4 dychy za sztukę taka kura w Michowie się ceni. Zielononóżki i polbary po dyszku za sztukę takie kurczaczki.
60 zł.
Yokohama kura z Japonii za 6 dych sztuka. Silki po ile?
Stówkę sztuk.
Stówkę sztuka. Królicza młodzież, siwe młode. Po ile? Po 40? Po 35.
Te po 50.
Po 4 dychy sztuka takie pawiki. Różne barwy. Ładne kurki jakieś ozdobne. Co to jest i jak się ceni?
150 zł, karzełek łapciaty.
Za parę. A te drugie?
Serama 250 za komplet.
Za 3. Serama to skąd to pochodzi?
Z Malezji.
Jak? Malezja? Takie widymki po 2 dychy sztuka. A to już młode są z tego roku?
Tak jest.
Tegoroczna młodzież. Takie miniaturki po stówie za sztukę to jakoś drogo się chyba wydaje. O, taki krymek za 2 dyszki. Promocja michowska. Od 30 do 60, ta? To młodziutkie, nie?
To mniejsze 30, te większe 60.
O, tu takie fajne kapucyny po 5 dych za sztukę. Ten ciemny też 50?
Tak.
Tak samo.
O, kubańskie garbonosy, zwał jak zwał.
Kubańskie garbonosy, 150 za sztukę. O, syczy. Co to za kaczki?
Nie mówię.
Kaczki dziewaczki. I po ile?
Po 12.
5 dyszek taki biały kogucik. Po 2 dychy młode króliki. Dużo więcej niż w Lublinie wczoraj, także warto przyjeżdżać do Michowa. Te białe pierwsze, takie z krótkimi działami, no właśnie takie białe brodawczaki, nietypowe jakieś. I po ile pan to ceni? Takie białe brodawczaki, 160 zł za parę. Tu panowie z Ostrowca Świętokrzyskiego takiego pawia przywieźli za 250. 6 dyszek samica kariera, samotna. 270 taki indoor.
Po dwie dyszki takie młode króliczki. No, w Michowie to jest królików do wyboru. Pawiki po 70 zł i takie czajki łapciate po 40. Pocztowe od 30 do 50. Ale tu kolega w drobiu ma ciekawostki. To co to te pierwsze?
Griszele, czubaki.
Grinszele i czubatki. Jaka cena? Po 3 dychy. A za te większe taki kogut?
70.
70. O, to gołoszyjka?
Tak, czubata.
I po ile? 5 dyszek. 150 drachma się ceni. O! Takie murzynki po 20 zł. To już po zakupie?
Może po trzy mu, bo żeby nie duże są to.
A. Jak pan ceni za nie?
50 zł.
5 dyszek. 3,5 stówy para. Satynety i garłacze po 50.
150.
150, przepraszam, za parę.
Parka, tak jest. To są stawaki, łysaki na nich mówią. Stawak śląski łysak.
Po 5 zł powiedz, że.
Klatka rysiowe. To po 5 złotych?
No. No.
A za Budapeszta też piątkę?
No.
A te czajki? Czy to co to jest?
Czajki po 20.
Po 20. Na dole pawiki po ile?
To po 8 dych para.
Po 8 dych za parę.
No i dobra, widzisz jak.
7-8 dych za sztukę. Tu z tyłu reklama, słodycze, nie słodycze, jak słyszycie. <laughs> Promocja. <laughs> Po 25 za białe pawiki i te po 40.
Nie wiem, nie ma tego pana.
Konkretna para gęsi za 4 paki.
300 za takiego bażanta. Ładny, kolorowy. Ta Kalifornia za ile?
To 40 zł za sztukę. To są półmiesięczne króliki, proszę pana.
4 dychy. To młodziutkie.
Młodziutkie, bardzo młode są.
Te już trochę większe widzę.
Te już są starsze, one mają ponad pół roku, proszę pana. I to kosztuje jedno stówkę, drugie 80.
Dobra, a ten rudziutki?
Ten rudy będzie kosztował 120 i ten sąsiad Kalifornia też 120.
120. A ten to od Belgów jakiś pochodny?
A tu proszę, tu jest właściciel inny.
Mieszany. I jak pan ceni? 6 dyszek. 330 za parę, kolejne gęsi. Dzisiaj dużo gęsi w Michowie. Kolejne pawiki fajne do sprzedania, 3-4 dychy.
Już nie będzie rosołu, co?
Wandamki za 150 parka.
Bantamki, tak. Tak.
A te czarne?
Tak, te też tak samo. Też 120. Czarne.
120.
Tu są silki i kochinki. To też po 120 parki. Tak.
O.
I koguciki takie po 30 zł. No. Po 3 dyszki. Lokowany piękny taki jeden jest, no, czarny.
Tutaj za 270 para gęsi. Kolejne gęsi dzisiaj w Michowie. A te kurki to co to mamy?
Tu jest czubatka polska srebrzysta i karzełek łapciaty. Koguty same.
Karzełek łapciaty i się ceni?
Karzełek łapciaty 70 zł, a czubatka 80.
70 karzełek, czubatka 80. No. 4 dychy. I pani gotowa do negocjacji. To mi się podoba. Kariery po 150 za parę. Jak zwykle w drobiu ruch. Młodzież różna.
Dzień dobry. Z czym tu pan przyjechał?
Sprzedam kurę, gospodarka pójdzie w górę.
Ta? To po ile za te kaczki?
28.
28. I jaka to rasa?
Staropolskie.
Staropolskie. A te kurki?
Po 25.
To same to koguty zostały. Po 25. W Michowie też zielenina. Krzewy, kwiatki. Jeszcze więcej zieleniny. Krzaki, krzewy, kwiatki. Co kto chce. Dzień dobry.
Dobry.
Tak, tutaj tradycyjnie coś na osłodę życia można od pani wyrwać. Dzień dobry. O. Tylko 250 zł takie garłacze. Za parę oczywiście, nie za sztukę, no. Z klatką? To ten pocztowy w gratisie.
Chicago
Czempiony od 10 do 30, niech tak będzie.
Chicago.
A te czarne?
A te czarne? To niby to z Nowego Jorku.
<laughs> Z Ameryki gołębie po 5 dyszek.
No a co?
Niemiecki wystawowy.
Budapeszt 15, Dyrier 15. Tamto to taka koczka. Tu wiedynów para czarnych, parzysta stówkę. I żółte po 4 dychy i wywrotek też 4 dychy. I krymki po 3 dychy. Czerwone. No i tam para tych młodych cepelków, 2 dychy. Tu paliczki, 3 samice, po 4 dychy sztuka. Też para wiedynów 70.
7 dyszek.
No, tu po 3 dychy, po 4, czerwone czy tam czarne.
30, 40 widymki.
Tak. Tu wyszwance, 5 dych para.
Te wyszwance to takie mało popularne tu u nas.
No te czerwone jest warszawski jeden, dwa czarne i czerwona samica.
A to taki kogut.
O.
Janek jasne po ile? Po 5 zł.
Jaśniaki po piąteczce.
Kasztan dwie dychy.
Winery
Wynerki ile? Po 3 dychy sztuka.
po 30.
I tu deresz 3 dychy, jaskulak 3 i nefek czarny samczyk 4. I tu takie dwa młode cepelki, dwie dychy po dychu.
A.
I pocztowy dyszkę tegoroczny.
Cepelki z Węgier. Po dwie dychy.
Nie, parka dwie dychy.
A, parka dwie dychy.
I pocztuszek dyszkę.
No, i elegancko. Za 5 dyszek taki się ostał kogucik. A to co tu było więcej, co się posprzedawało?
Szyjka, perlik, przepiórki, kochiny lokowane.
Ło, to ładnie dzisiaj poszło.
Ile taki kogucik?
50 zł się ceni.
Po ile?
Po 4 dyszki.
Po 4 dyszki.
Młodzież.
Dużo tej młodzieży w Michowie.
Było więcej.
Jest w czym wybierać. No jak było więcej, to znaczy, że handel też udany.
No udany.
No i to się liczy.
Czarny 100, 150, żółty 220 i 180 czerwony. To sroka łowicka jest.
Sroka łowicka.
Albo sroka niemiecka. No.
Tu takie deresze po 5 dych za sztukę. Pan mówi, że wszystkie poszły i na tym zakończymy dzisiejszą relację z Michowa. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.